Tak prezentuje się pałac w Stuttgarcie. Takie atrakcje zawsze w cenie, jak się nie robi rzeczy jak normalny człowiek. <laughs> Doradztwo grzybowe. Ci Niemcy to wiedzą, czego w życiu potrzeba. Powiem na nienurtujące nikogo pytanie, mianowicie jak zwiedzam miasta. Załapałem się na jakąś interwencję policyjną, bo jest protest. Żydzi i cykliści rządzą światem. Tutaj jesteśmy jeszcze, powiedzmy sobie, w centrum miasta. A tutaj winnica. No siema, pozdro z jakiejś zatoczki przy autostradzie. Fajnie jest nie jechać przez cały dzień, to sobie można zrobić taką nienerwową przerwę i wiedzieć, że nie dojedzie się przez to o czwartej zamiast o trzeciej albo o piątej zamiast o czwartej. Także sobie podziwiam zachód słońca, a w zasadzie to patrzę w kamerkę. Śmieszne dzisiaj miałem przygody z BlaBlaCarem, bo najpierw miałem na części trasy zabrać rower komuś za trzydzieści euro. Potem ktoś za pięć euro miał ze mną przejechać część trasy. I potem w ostatniej chwili doszedł jeszcze jeden ziomek za, też za pięć euro. No i wyszło na tym, że rower i pierwszy ziomek odpadł, a został tylko ostatni ziomek. Zresztą o bardzo wdzięcznym imieniu Dżihad, rodzice z Palestyny, ale on już Niemiec w stu procentach, urodzony tutaj, wszystko i tak dalej. I dostałem od niego ciasteczko, mafinka, w ramach podziękowania za przejazd. Oczywiście jeszcze zarobiłem na nim pięć euro, także no, warto było. Ale mam wrażenie, że dzisiaj jakoś strasznie szybko mi się ta benzyna spala. No to tak, wieczorem jeszcze załapiemy się na spacerek po Stuttgarcie. A dzisiaj już nie popełnię błędu z przepłaconym parkingiem. Znalazłem sobie parking czterdzieści pięć minut od swojego hostelu pieszo, ale mam pewność, że nie zapłacę ani centa. Jest to dla mnie bardzo istotne <laughs> po ostatnich doświadczeniach z Erfurtu. Widzę, że tutaj Republice Federalnej bardzo zależało, żeby wszyscy zrozumieli, bo mamy komunikaty nawet w tak egzotycznych językach jak polski, rumuński, czeski, rosyjski. Zresztą jak się tak przyglądam tutaj, jakie nacje reprezentują e, kierowcy tirów, których jest tutaj pod dostatkiem, no to mamy reprezentowane wszystko. Myślę, że gdyby stanąć z tabliczką Istanbul na wyjeździe, to by się też udało złapać stopa. Jednak muszę iść tylko trzydzieści trzy minuty z parkingu do hostelu. Win. Ale za to ten parking jest jakiś dziwny. Poza moim są tam trzy samochody. Z tego w dwóch siedzą ludzie. Ale jacyś tacy normalni. I właśnie to jest w tym wszystkim najdziwniejsze. <laughs> Ale no może mi nie wypompują paliwa, albo może mi go nie zrobią. Przechodzę uliczką, która ma z dwóch stron cmentarz. Nieoświetlony, piękny, romantyczny. Janek Kłapa, pozdrawiam. <laughs> Takie atrakcje zawsze w cenie, jak się nie robi rzeczy jak normalny człowiek. <laughs> Słowa nie oddadzą tego, Jak bardzo lubię fancy przystanki komunikacji miejskiej. Chyba się będę musiał przejechać jakimś metrem czy coś, żeby móc odhaczyć Stuttgart. Hostel, w którym śpię, jest tutaj albo najtańszym, albo prawie najtańszym w mieście. Śmieszne jest to, że w tej samej sieciówce mam zabukowany nocleg w Norymberdze. W Pradze też była taka opcja, ale postanowiłem, że już dopłacę te parę groszy. I tak wydam mniej niż tu czy w Norymberdze. Do nieco bardziej sensownej opcji. Idziemy się zakwaterować. Tam była recepcja, tu jest jakiś common area, to jeszcze pewnie posiedzę. A tutaj do pokoi, jeden z kilku korytarzy zdecydowanie. Taki hostel instytucja. Kolejny taki, ale jednak musi być skala, żeby coś takiego w Niemczech się opłacało. A ceny i tak wcale niskie nie są.
The next day.
Świetnie się składa, że mam akurat za rogiem genialnego kebaba, którego mi polecił mój współlokator, Niemiec pochodzenia kambodżańskiego. Takie rzeczy właśnie się dzieją w hostelach, <laughs> dlatego warto. A teraz idę po przekąskę do Lidla. Niezastąpionego. Przy check-inie w hostelu prosili mnie o pokazanie paszportu covidowego, co mnie spotkało w Niemczech pierwszy raz, a jest to mój czwarty hostel. A w sumie podczas tej wycieczki spotkało mnie po raz trzeci, po jednym francuskim kebabie i jednej francuskiej kafejce. Także nie jest źle. Aczkolwiek no trzeba to mieć, bo inaczej można by się zmęczyć na pewno. A tak to przy przekraczaniu granic nikt nic, a przekraczałem przynajmniej kilkukrotnie, przynajmniej trzy różne, więc o tyle chill. Ale czwarta fala jeszcze na dobre się nie zaczęła i kiedy to mówię, to nie wiadomo jeszcze, do jakich dojdzie rozmiarów. Lidl to jest naprawdę jeden z najcudowniejszych wynalazków. Miło też zobaczyć mimo wszystko niemieckie ceny sklepowe, a nie luksemburskie. Woda, bo ja wiem ile tam było, kilkanaście centów plus dwadzieścia pięć centów kaucja za butelkę. I nawet była niegazowana, bo Niemcy jakoś wyjątkowo mają Leidenschaft do gazowanej. Znalazłem coś takiego też za kilkadziesiąt centów, jakieś sześćdziesiąt dziewięć czy coś. Secco Bianco Frizzante. Nie mogłem się powstrzymać. Tutaj mamy ayran, za który przed chwilą w kebabie zapłaciłem jeden pięćdziesiąt, tutaj był po trzydzieści osiem centów. I croissancik też za kilkadziesiąt centów, żeby się oszukać, że zjadłem coś słodkiego. A tak naprawdę nie zjeść nic słodkiego. W sumie równe dwa euro.
Nie żebym miał jakiś problem ze Stuttgartem, ale muszę przyznać, że mój wysokodopaminowy podróżniczy móżdżek zaczyna już tęsknić za czymś daleko poza Europą, za czymś zupełnie odmiennym. A tak, no to cóż, zdrowie. Cappuccino dwa dwadzieścia. No, taki tutaj piękny widoczek sobie podziwiam z tym moim cappuccino. Przepiękne skrzyżowanie. Tutaj wejście do metra pode mną. A tutaj przepiękna kawiarenka. Tutaj mamy najlepszą ilustrację tego, jak dużo opcji wegetariańskich i wegańskich jest w Niemczech wszędzie. Jest sobie jakiś tam kebab. Nie wiem, gdzie jest szyld. Nie ma szyldu. I pięć, trzy z pięciu reklamowanych opcji są bez mięsa. Znalazłem na ulicy szyld prowadzący do centrum testów na kowida i wygląda na to, że test antygenowy jest darmowy. Słyszałem, że w Europie Zachodniej wiele jest tego typu tematów bezpłatnych, ale mimo wszystko pierwszy raz widzę na własne oczy gwarancję, że tak jest. Obawiam się, że jedną z głównych atrakcji turystycznych Stuttgartu jest ta ulica, czy też ten deptak. Teraz już rozumiecie, dlaczego jednak mój wysokodopaminowy podróżniczy mózg <laughs> nie jest wystarczająco stymulowany. Tak prezentuje się pałac w Stuttgarcie. Świetnie go widać, dlatego że nie rozstawili przed nim nic wielkiego, okrągłego, więc można się napatrzeć. Uwielbiam to, jak w Europie Zachodniej się przesiaduje na tych trawniczkach w centrum, mimo tego, że to przecież samo centrum przed pałacem. I nikt z tego powodu nie robi problemu. Piwko można wypić. To jest kraj, kurde. Tutaj Muzeum Wojewódzkie, że się tak wyrażę, Badenii-Wirtembergii. Jakbym chodził po muzeach, to bym tam może wlazł. A, bo zobaczmy. Dobra, jednak nie wchodzę. Ale przedsionek ładny. Przedsionek to się na pewno tak nazywa oficjalnie. Tutaj możesz sobie zagrać w kości. Jak jesteś Pudzianowskim. Złota polska jesień.
Jednak nie kostki dla Pudzianowskiego, tylko pomnik ofiar nazizmu. Zaryzykowałbym tezę, że pomniki ofiar nazizmu to zazwyczaj najciekawsze artystycznie dzieła. Nie znam się na sztuce, ale to chyba nie chodzi o to, żeby się na niej znać. Bo ja wiem. Już wiecie, co będzie. Dobrze wiecie. Zobaczymy, czy będę w stanie nagrać sam siebie. Eucharystia podróżnika. No i nie, nie udało się. <laughs> Próbuję jeszcze rozszyfrować ten pomnik. Google Maps mi niestety nie pomoże, ale widzę, że wypisane są tutaj różne francuskie miasta i lata tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden, czyli czyżby to był pomnik, jakby nie patrzeć, wojny ofensywnej przeprowadzonej przez Niemcy z Francją. Na to wygląda. Dziwne by to bardzo było. Sobie takie rzeczy upamiętniają. Może dlatego jest tam czerwona farba, że jakiś francuski tutaj turysta zbłąkany tego typu rzeczy. O, tam jeszcze nie wiem, czy widać. Też mógłby, można by przypisać jakiemuś nieznanemu francuskiemu artyście. To by miało sens. No dziwne, że taki pomnik stoi. Tutaj już się zaczyna typowe bycie Niemcem, czyli płatność kartą od dziesięciu euro. W mojej kafejce, w której zamawiałem cappuccino, też było od czterech. A jesteśmy w jakimś najwyraźniej dosyć ekskluzywnym, zadaszonym markecie, czy też targu. Co powiecie na bon upominkowy do warzywniaka? Patrzcie, następne fajne ogłoszenie. Doradztwo grzybowe. Ci Niemcy to wiedzą, czego w życiu potrzeba. Widzę w oddali napis Currywurst. To idę. Chociaż obawiam się, że dzisiaj obiadu kolacja i tak już jest przesądzona, że będzie to kolejny döner. Jak tak patrzę na to, ile tutaj zostało na tym stole, to sobie myślę, że mógłbym się żywić po prostu tym, co Niemcy zostawili na swoich talerzach.
A w tym tutaj namiocie przed kościółkiem też sobie można zrobić test na koronawirusa za darmo, antygenowy. Stuttgart to ośrodek motoryzacyjny. Swoje siedziby i ośrodki działalności mają tutaj między innymi Mercedes-Benz i Porsche. Tyle mi się udało ustalić. Więcej grzechów nie pamiętam, ponieważ motoryzacją się niespecjalnie interesuję i gdyby coś w moim Hyundaiu się zepsuło, to nie wiedziałbym nawet, do kogo dzwonić. Także tego. I trzeba przyznać, że widać na ulicach ponadprzeciętną ilość Porsche, chociaż to akurat wszędzie w Niemczech zawsze odnosiłem wrażenie, że Porszaków jeździ sporo. Natomiast są też muzea, do których można odwiedzić, które są jednymi z głównych atrakcji w tym mieście. Niestety wstęp do muzeum Porsche kosztuje czterdzieści euro, więc dopóki nie zostanę arabskim szejkiem, to raczej się tam nie udam. Do tego Mercedesa jeszcze bym poszedł za dyszkę może, ale jednak kawałek za daleko. Odpowiem na nienurtujące nikogo pytanie, mianowicie jak zwiedzam miasta. Jestem zdecydowanie za leniwy na research i to, że się dowiedziałem, że są tutaj muzea dwóch wielkich producentów samochodów, to i tak jest już te pięć minut, które na to poświęciłem, to i tak jest już jakieś top pięć czasu poświęconego na research danego miasta przed odwiedzeniem. Natomiast, żeby no, wiedzieć, gdzie spaceruję, to poza tym, że mam dosyć dobrą intuicję, jak mi się gdzieś po prostu widzę, że mi się gdzieś podoba, to tam idę czy skręcam. Potem zazwyczaj się okazuje, że widziałem wszystko, co trzeba. No ale żeby trochę pomóc intuicji, jak mam internet, to korzystam po prostu z Google Mapsa, może będzie widać. I idę po prostu do obszarów oznaczonych na żółto, żeby zobaczyć wszystko to, co Google uważa za historyczne centrum. Załapałem się na jakąś interwencję policyjną, bo jest protest na rzecz Juliana Assange'a. Powiedziałby ktoś, że jest zwykły czwartek, a ja natknąłem się w ciągu piętnastu minut już na drugą pikietę. Tutaj Stowarzyszenie Niemiecko-Izraelskie protestuje przeciwko antysemityzmowi. Porozstawiali tutaj takie fajne plakaciki informacyjne. Tytuł mówi: Żydzi i cykliści rządzą światem. Ale dlaczego cykliści? Powinni napisać, ale dlaczego Żydzi? Zobaczcie na to, tutaj jesteśmy jeszcze, powiedzmy sobie, w centrum miasta. A tutaj winnica z takim romantycznym wejściem. Ja, ale sztos. Ale sztos.
Za mną wyjątkowo nie Porsche, tylko Maserati. Z tej okazji chciałbym odpowiedzieć, opowiedzieć dowcip. Wiecie, co robi człowiek, kiedy nie stać go na dobry samochód? Maserati. O. Sam jestem, wybaczcie, no z kimś muszę porozmawiać. Tutaj mamy samochód zakładu pogrzebowego Drynda. <laughs> A, nawet jest napisane pogreb, pogrebne usługę. Czyli to głównie pewnie dla jakichś Serbów. Biorąc pod uwagę to, ile kobiet tutaj prowadzi Porszaki, to myślę, że prędzej to one wyrywają facetów na swoje samochody niż na odwrót. Za to na kolację przyszedłem do bardzo dobrej, eleganckiej restauracji. Zgadliście, jest to to samo miejsce, które dzisiaj odwiedziłem na śniadanie. Jem jakieś coś tam Iskender, czy tam, a, a nie, Adana coś tam, o. Ale błędów sprzed południa już nie popełniamy. I po ajranik idziemy do... Ta jest.
The next day.
Piątek, piąteczek, piątunio. A ja dzisiaj po raz pierwszy podczas tego wyjazdu spróbuję pokazać, jak funkcjonuje oddawanie buteleczek. Zobaczymy, czy przyjmie, bo chyba nie zawsze przyjmuje. Ale poszło. O, no i teraz chyba muszę... A... Aha, to koniec, samo zadziałało. I co to znaczy? A, to tylko jest ten. dwadzieścia pięć centów do wydania w Lidlu. No ale super, bo i tak właśnie idę na zakup. No i tak to, tak to działa, drodzy Państwo, w Niemczech. Idę sobie kupić od razu następny. Zobaczcie, jaki Poland Strong w Lidlu. Wczoraj nie zauważyłem. Bardzo strong. No dobrze, ale to może chociaż zjeść pójdę gdzie indziej? Nie. Za, za dobre było to wczoraj niestety, więc wracamy tutaj. To jest to danie, które mnie wczoraj tak uwiodło. Nazywa się Adana Kebab Jówka. sześć pięćdziesiąt, ale warte każdego centa. Mięsko w środku jest wspaniałe i nie ułatwia mi to przechodzenia stopniowego na wegetarianizm. <laughs> Muszę przyznać, jak każdy wyjazd. No ale cóż, jeszcze popracujemy. A w środku wygląda tak. Jest mięsko, są jakieś sałateczki, jest jakiś sosik. W Polsce ten sosik byłby zupełnie zjedzony. No tutaj klasa, ale ajranik już sobie dzisiaj przyniosłem z Lidla. Nie ma głupich. Order Virtuti Cebulari się należy. Znowu idę cmentarzem, a to oznacza, że idę po samochód na parking. Nie wiem, nie powinienem się chyba denerwować tym, czy on tam będzie, czy nie, no bo czemu miałby nie być, ale, ale nie mogę i tak przestać się zastanawiać, co by było, gdybym go tam nie zastał. Gdzie jest jaka ładna uliczka.
Tutaj Janek Łapa będzie zachwycony. Byłby jeszcze bardziej, gdyby tutaj był osobiście. Taki elegancki zachodni cmentarz. No i tak, a potem ładujemy trzech pasażerów z dworca głównego i bierzemy ich aż do samego, aż do samej Norymbergi. Nadal nie wierzę w swoje szczęście, bo jeżeli wszyscy się stawią, to dostanę trzydzieści euro za ten przejazd BlaBlaCarem. Czyli krótko mówiąc pewnie więcej niż wydam na benzynę. No ale najpierw muszą przyjść, jak wiadomo, z tym bywa różnie. Auto, jak się okazało, martwiłem się niepotrzebnie, bo jest. No ale sami zobaczcie, jaki ten parking dziwny. Pierwszy raz parkuję na czymś takim za miastem, zupełnie pusto. W Norymberdze sobie też znalazłem teraz podobny. Więc no dobrze, skoro test bojowy był zdany, tutaj przetrwał dwie noce, to może przetrwa jedną w Norymberdze. Drodzy, widzicie to? Pewnie tak średnio, bo światło jest tutaj do dupy. Chociaż i tak stoję pod latarnią. Ale udało mi się dojechać na darmowy parking na północ od centrum w Norymberdze. Tym razem mam około pieszo do centrum, ale może po, y, około godziny pieszo do centrum, ale może podjadę tramwajem. I tym razem BlaBlaCar się udał. Przyszła cała trójka, dali mi trzydzieści euro i na tym odcinku jestem definitywnie do przodu. Szkoda, że reszta odcinków nie będzie prawdopodobnie taka intrantna, bo na razie mi się na dalszą część trasy z Norymbergi do Krakowa zgłosiła jedna osoba za dwadzieścia złotych. Ale nie będę płakał. Za, dla samego tego odcinka warto było się w to bawić. Super ludzie, jak zawsze, człowiek się boi, nie wiadomo o co. No i tak, um, zostawiam to auto tutaj ponownie tylko do jutra, ponieważ w Norymberdze mam jeden dzień, jutro sobota, całe szczęście. Tyle z ogłoszeń parafialnych. Idziemy odkrywać to szalone miasto. Poprawka, z parkingu do hostelu czterdzieści siedem minut pieszo. To już brzmi dużo lepiej niż godzina, prawda? No i przejdę przez całe stare miasto. Akurat jeszcze nie teraz, bo póki co to tylko autostrada, hehe, w cudzysłowie. Ale przejdę przez całe stare miasto, więc idę pieszo, nie ma bata. Co będę płacił za tramwaj, to już by wtedy wyszło tak jak płatne parkowanie. Ola Boga, tak sobie myślę, że tak gadam jak taka ostatnia cebula, a na końcu i tak wyjdzie, że wydałem w tym miesiącu sześć czy, czy siedem koła, nie wiadomo na co. Także no nie myślcie sobie, że jest tak kolorowo. <laughs> Może dlatego właśnie tak doceniam wszystkie te puszki szampana za sześćdziesiąt centów.
Nie zgadniecie, dlaczego mi się przypomniało, że mi pasażer z BlaBlaCaru powiedział, że dzisiaj w Norymberdze otwierają się kluby. A przypomniało mi się dlatego, że przechodzę koło takiej oto kolejki. Dalej idę. Co tu się dzieje? To ma chyba z dwieście metrów. Jest i koniec. Nie ustawię się w nim. Zlazłem kawałek w dół kolejki, żeby zrobić zdjęcie i urosło o czterdzieści metrów. Mam nowe hobby. Staję na końcu kolejki, obserwuję reakcję ludzi, którzy się do niej ustawiają na końcu i krzyczą, że jest długa. <laughs> Jak bumerang powraca kwestia dopuszczalności picia alkoholu w Europie Zachodniej. Teraz niesamowicie wygląda to, że wszyscy sobie do tego klubu idą tam, no generalnie z jakimiś piwerkami w łapie, flaszkami, przez taką tutaj bulwar w centrum miasta, gdzie jest radiowóz na radiowozie. I ten. I ogólnie też zauważyłem trend picia wina z gwinta albo szampana. Ciekawe, co by się w Polsce robiło, gdyby można było tak robić. To znaczy pić sobie alkohol na ulicy. No ale z drugiej strony wszystko ma wady i zalety. Tu wolno palić w ogródkach, w knajpach, co jest upierdliwe jak... bardzo upierdliwe.
Toten raus, bringt eure Toten raus, so wird man rufen. Bringt eure Toten raus, bringt eure Toten raus, bringt eure Toten raus, bringt eure Toten raus.
Patrzcie, jaka fajna dzielnia. Ile fajnych hoteli, w których nie śpię. Bo ja dzisiaj znowu w A and O za kilkanaście euro. A teraz się domyślam, o co chodzi. A to jest trójkącik, a O to jest kropeczka. A and O. Emotka nienawiści. Grubo. Po raz pierwszy w życiu przyszło mi zapłacić za to tutaj.
Pościel i ręcznik. Znaczy za ręcznik to jeszcze, za pościel pięć euro. Grubo. <laughs> Dostałem fajną ocenę.